Witam, witam, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i gramy sobie w Tom i Jerry Wejście Kota. Jest to finałowa raczej bitwa, bo gramy na Toma, który robi się niewidzialny już naszą kaczuszką. Jedną wygraliśmy, no i pozostaje Tom wygrać i odblokujemy chyba nowego bohatera. Właśnie nie wiem, czy była jeszcze jakaś inna postać. A i Tom wychodzi w ogóle z niewidzialności, do tego doszliśmy, jak go zaczynamy bić, więc yy, łapami zwykłymi. Yy. Generalnie film z serii starych gierek, jak zwykle. Ale nie wiem, czy to był właśnie jakiś inny bohater oprócz Toma i myszy, który... On już powinien mieć bardzo mało H P. A jest. Wygraliśmy. Zastanawia mnie to, czy właśnie jest to jakiś inny bohater oprócz Toma i myszy. Chyba, nie wiem, czy nie był jeszcze ktoś, ale nie wiem już. Menu kanciarza? Nie wiem, co to menu kanciarza. Postać odblokowana, nie napisane w ogóle jaka. Okej, nie wiem, co to nawet menu kanciarza, nawet tego nie pamiętam. Zobaczmy. Postać odblokowana. Nie ma tutaj postaci. Czyli co, jeszcze raz będziemy musieli to zagrać, czy co? Nie wiem. Pojedynek? Nie do końca wiem, co to jest menu kanciarza, ale może to jest po prostu jakaś nowa mapka. Aż dziwne. Tego się nie spodziewałem w sumie sam. Eee, więc nie wiem, co tu trzeba teraz zrobić. Nawet nie pamiętam szczerze, bo wiem, że te pieski się też odblokowywało, wygrywając te finały. Ale jak? Tego to nie wiem, tego to nie wiem. Hmm, to ciekawe. W każdym razie, no tak to bywa, dwóch mapek jeszcze nie widzieliście, więc może nagram pełny odcinek jakiś, gdzie będzie ta mapa świąteczna i taka rolnicza, farmerska. Ale to może się trafi. Wydaje mi się, że na świątecznej był jeden z finałów. Na farmerskiej nie wiem. Ale co mi się tutaj odblokowało, to nie wiem. Może to jakiś bug był? Albo jakaś nowa mapa faktycznie, nie wiem. Nie mam pojęcia. Już tej gry też nie pamiętam, więc zobaczymy w kolejnych odcinkach. Zobaczycie ze mną, widzowie. A ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, cześć.